Czy wiesz, że setki mężczyzn w Polsce żyją z problemem, o którym wstydzą się mówić nawet najbliższym? To problem, który potrafi zniszczyć pewność siebie, sprawia ból, ogranicza życie intymne i często prowadzi do unikania kontaktu z partnerką. Mowa o stulejce. Dla wielu to temat tabu, który wywołuje zakłopotanie, ale prawda jest taka, że to dolegliwość bardzo częsta, a w wielu przypadkach można ją pokonać bez operacji, w sposób bezpieczny i naturalny. Witamy na kanale Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie mówimy otwarcie, ale z szacunkiem, o wszystkim, co naprawdę wpływa na Twoje zdrowie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, skąd bierze się stulejka, dlaczego nie warto jej ignorować i jak możesz sobie z nią poradzić w zaledwie kilkanaście dni, bez bólu, bez zabiegu chirurgicznego i bez wstydu. Być może od dawna zauważasz, że podczas mycia lub współżycia skóra na żołędzi napina się zbyt mocno, że pojawia się ból lub pieczenie. Może boisz się wizyty u lekarza lub uważasz, że to taki twój typ budowy? Ale w rzeczywistości istnieją sposoby, by pomóc sobie naturalnie, metodami, które wspierają elastyczność, higienę i regenerację skóry. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy słyszałeś kiedyś o naturalnych sposobach na stulejkę. Twój głos może pomóc innym mężczyznom odzyskać pewność siebie i zdrowie. Zanim zaczniemy mówić o sposobach jej usunięcia, musimy dokładnie zrozumieć, czym właściwie jest stulejka i dlaczego potrafi wpłynąć na całe życie mężczyzny, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Stulejka to stan, w którym napletek, czyli cienka warstwa skóry osłaniająca żołądź, jest zbyt ciasny i nie daje się w pełni odsunąć. Może dotyczyć tylko części żołędzi lub całkowicie uniemożliwiać jej odsłonięcie. Choć wielu mężczyzn wstydzi się o tym mówić, jest to jedno z najczęstszych zaburzeń anatomicznych narządów płciowych, a jego przyczyny bywają różne, od wrodzonych predyspozycji po czynniki nabyte w dorosłym wieku. W młodości skóra napletka jest zwykle mniej elastyczna, ale z czasem, dzięki naturalnym procesom rozciągania, staje się bardziej ruchoma. Problem pojawia się, gdy ten proces zostaje zaburzony przez stany zapalne, infekcje, mikrourazy, a czasem po prostu przez brak wiedzy i zbytnią ostrożność w dbaniu o higienę. Dla wielu mężczyzn pierwsze objawy są subtelne i pojawiają się stopniowo. Podczas mycia penisa skóra napina się bardziej niż zwykle, a jej odciągnięcie powoduje lekki dyskomfort. Z czasem uczucie napięcia zamienia się w ból, a próby odsłonięcia żołędzi kończą się drobnymi pęknięciami i krwawieniem. Każde takie mikrouszkodzenie goi się poprzez tworzenie blizny, która jeszcze bardziej usztywnia napletek. W efekcie powstaje błędne koło. Im więcej urazów, tym mniej elastyczna staje się skóra, a im mniej elastyczna, tym większe ryzyko kolejnych pęknięć. W pewnym momencie mężczyzna zaczyna unikać jakiegokolwiek kontaktu lub dotyku w tej okolicy, przez co napletek traci ruchomość jeszcze bardziej.
To właśnie dlatego w wielu przypadkach stulejka nie pojawia się nagle. Rozwija się miesiącami lub nawet latami, często niezauważalnie. Niektórzy panowie zauważają problem dopiero wtedy, gdy zaczyna on wpływać na codzienne życie. Podczas oddawania moczu mogą pojawić się trudności w kierowaniu strumienia, a w czasie erekcji bolesne uczucie ciągnięcia lub pieczenia. Z czasem może dojść do sytuacji, w której napletek uwięźnie za żołędzią i nie będzie można go z powrotem nasunąć. To tak zwana parafimoza, stan wymagający natychmiastowej interwencji medycznej. Ale zanim do tego dojdzie, ciało wysyła wiele sygnałów ostrzegawczych. Ból, swędzenie, uczucie suchości, zaczerwienienie, trudność w utrzymaniu higieny, a nawet nieprzyjemny zapach spowodowany gromadzeniem się wydzieliny zwanej smegma. Problem w tym, że większość mężczyzn te sygnały ignoruje. Zamiast działać myślą, przejdzie samo. Tak już mam, nie będę z tym chodził do lekarza. Strach, wstyd i brak wiedzy sprawiają, że stulejka staje się nie tylko problemem fizycznym, ale i emocjonalnym. Mężczyzna zaczyna unikać kontaktów intymnych, traci pewność siebie, czuje się gorszy, a jego relacje z partnerką stają się napięte. Niektórzy mówią później, że przez lata żyli z bólem i lękiem zamiast szukać pomocy, bo bali się usłyszeć słowo operacja. Tymczasem współczesna wiedza medyczna pokazuje, że w większości przypadków istnieją naturalne i bezpieczne sposoby, które pozwalają przywrócić elastyczność skóry bez ingerencji chirurgicznej. Aby to zrozumieć, trzeba wiedzieć, jak zbudowana jest skóra napletka. To cienka, ale bardzo elastyczna warstwa, złożona z tkanek, które, tak jak mięśnie, reagują na bodźce i stopniowe rozciąganie. W zdrowym stanie napletek z łatwością przesuwa się po żołędzi, zapewniając ochronę przed otarciami i utrzymując odpowiednie nawilżenie. Gdy jednak traci elastyczność, napina się przy każdym ruchu, a to prowadzi do mikropęknięć i stanu zapalnego. Skóra staje się sucha, bardziej wrażliwa, a z czasem twardnieje. Taki stan nie tylko powoduje ból, ale też zwiększa ryzyko infekcji. Bakterie i grzyby mają wtedy łatwiejszy dostęp do wilgotnych przestrzeni pod napletkiem, co prowadzi do kolejnych stanów zapalnych. Stulejka ma więc charakter błędnego cyklu. Ciasny napletek powoduje podrażnienia. Podrażnienia prowadzą do stanu zapalnego, a stan zapalny do jeszcze większego zwężenia skóry. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe, bo pokazuje, że problem nie leży tylko w anatomii, ale również w codziennych nawykach i stylu życia. Zbyt częste mycie silnymi detergentami, brak nawilżania skóry, noszenie ciasnej bielizny czy brak ruchu – wszystko to sprzyja pogorszeniu elastyczności i krążenia w tej okolicy. Nie można też zapominać o psychologicznej stronie stulejki. Mężczyźni często żyją pod ogromną presją, by być sprawni, silni i niezniszczalni. Każdy problem z narządami płciowymi odbierają jako osobistą porażkę. To błędne przekonanie, które tylko pogłębia lęk i izolację. Tymczasem zdrowie intymne jest częścią zdrowia ogólnego, tak samo ważną jak serce, ciśnienie czy wątroba.
Nie ma nic wstydliwego w trosce o własne ciało. Wręcz przeciwnie, zrozumienie i działanie to dowód dojrzałości i odpowiedzialności za siebie. Dobrą wiadomością jest to, że ciało mężczyzny ma ogromne zdolności regeneracyjne. Skóra penisa, ze względu na bogate ukrwienie, potrafi się odbudować szybciej niż większość innych tkanek. Dlatego stulejka, szczególnie w początkowym stadium, może być cofnięta, o ile zastosuje się cierpliwe i bezpieczne metody. To wymaga wiedzy, systematyczności i spokoju, ale efekty potrafią być zaskakująco dobre. W kolejnych częściach materiału pokażemy, dlaczego dochodzi do stulejki, czego absolutnie nie robić oraz jak naturalnie przywrócić elastyczność skóry w ciągu kilkunastu dni, bez bólu i bez operacji. Bo zdrowie intymne to nie temat tabu, to część życia, o którą warto dbać z troską, szacunkiem i zrozumieniem. Aby naprawdę zrozumieć stulejkę, trzeba spojrzeć na nią nie tylko jak na problem miejscowy, ale jako na wynik szeregu procesów, które zachodzą w naszym ciele przez długie miesiące, a czasem lata. Stulejka bardzo rzadko pojawia się z dnia na dzień. To efekt powtarzających się mikrourazów, stanów zapalnych, zaniedbań higienicznych lub po prostu braku elastyczności skóry, która z wiekiem traci swoje naturalne właściwości. U młodych mężczyzn przyczyną często są predyspozycje genetyczne lub nieprawidłowe nawyki higieniczne, natomiast u starszych zmiany hormonalne, suchość skóry, cukrzyca, infekcje i ogólne osłabienie odporności. Każdy z tych czynników osobno może wydawać się błahy, ale razem tworzą mieszankę, która z czasem prowadzi do problemu, którego nie da się już zignorować. Jednym z najczęstszych powodów rozwoju stulejki są przewlekłe stany zapalne napletka i żołędzi. Dzieje się tak wtedy, gdy pod napletkiem gromadzi się smegma, naturalna wydzielina gruczołów, która w połączeniu z potem i bakteriami tworzy środowisko sprzyjające infekcjom. Skóra staje się zaczerwieniona, bolesna, może się łuszczyć lub pękać. Z każdym epizodem zapalenia elastyczność maleje, a blizny po mikrourazach sprawiają, że napletek z czasem staje się coraz bardziej sztywny. Wielu mężczyzn, szczególnie w starszym wieku, nie zdaje sobie sprawy, że niewinne pieczenie czy dyskomfort przy myciu to pierwsze sygnały ostrzegawcze. Organizm daje znać, że coś wymaga uwagi, ale my często zamiast reagować, odkładamy działanie na później, tłumacząc sobie, że to przejściowe. Drugą częstą przyczyną są infekcje grzybicze lub bakteryjne, które często rozwijają się w warunkach wilgoci i ciepła. Ciasna bielizna, nadmierna potliwość, brak przewiewu to idealne środowisko dla drożdżaków i bakterii. W efekcie pojawia się stan zapalny, obrzęk i świąd, a z czasem pogrubienie skóry i jej zwężenie. Wystarczy kilka nieleczonych epizodów zapalenia, aby elastyczna tkanka zaczęła sztywnieć i tworzyć blizny. Co gorsza, niektórzy próbują radzić sobie z tym samodzielnie, stosując silne środki dezynfekujące, alkohol, mydła antybakteryjne, co tylko pogarsza sytuację.
Skóra w okolicach intymnych jest cienka i delikatna. Zamiast się regenerować, zaczyna się wysuszać i pękać, tworząc idealne warunki dla kolejnych infekcji. Nie można też zapominać o czynnikach metabolicznych i hormonalnych, które mają ogromny wpływ na kondycję skóry. Mężczyźni z cukrzycą są znacznie bardziej narażeni na stulejkę, ponieważ wysoki poziom glukozy sprzyja namnażaniu bakterii i grzybów, a jednocześnie pogarsza procesy regeneracyjne. Skóra staje się sucha, cienka i bardziej podatna na uszkodzenia. Z kolei spadek poziomu testosteronu w starszym wieku wpływa na ukrwienie i elastyczność tkanek. Gdy dodamy do tego siedzący tryb życia, niewłaściwą dietę, stres i brak snu, otrzymujemy idealne warunki do tego, by ciało przestało się regenerować tak jak kiedyś. Czasem stulejka pojawia się także po urazach mechanicznych, na przykład po zbyt intensywnym współżyciu, masturbacji czy nawet po niewłaściwym myciu, gdy napletek został gwałtownie naciągnięty. Nawet jedno takie zdarzenie może spowodować mikropęknięcia, które później się bliznowacieją. Część mężczyzn, chcąc przywrócić elastyczność, próbuje zbyt agresywnych metod rozciągania napletka, nie wiedząc, że tym samym powodują większe szkody niż pożytek. Skóra, zamiast się rozluźniać, reaguje stanem zapalnym i obronnym zgrubieniem. Dlatego tak ważne jest, aby wszelkie próby terapii opierały się na delikatności, systematyczności i świadomości tego, jak reaguje ciało. Ale przyczyna stulejki to nie tylko biologia. To także psychologia i kultura milczenia wokół męskiego zdrowia. Mężczyźni od dziecka słyszą, że nie powinni się skarżyć, że ból trzeba znosić w ciszy, że problemy intymne to powód do wstydu. W efekcie wielu z nich żyje z dyskomfortem przez lata, ignorując objawy i odkładając wizytę u specjalisty na kiedyś. Niestety im dłużej czekamy, tym trudniej przywrócić napletek do pełnej sprawności bez zabiegu. Tkanka bliznowata nie zniknie sama, a przewlekły stan zapalny może prowadzić do powikłań, w tym zwężeń cewki moczowej czy zakażeń przenoszonych dalej do układu moczowego. Trzeba też powiedzieć jasno, nieleczona stulejka to nie tylko problem komfortu, ale i potencjalne zagrożenie zdrowia. Nagromadzenie bakterii pod napletkiem może prowadzić do przewlekłego zapalenia, które z czasem zwiększa ryzyko raka prącia, rzadkiego, ale bardzo poważnego schorzenia. Ponadto trudności w utrzymaniu higieny intymnej sprzyjają infekcjom partnerki, zwłaszcza grzybiczym i bakteryjnym, co może obniżać jakość życia obojga. Tak więc działanie na czas to nie tylko troska o siebie, ale i o drugą osobę. Na szczęście dzisiejsza wiedza medyczna pokazuje, że wczesna interwencja nie musi oznaczać operacji. W początkowych stadiach wystarczy systematyczne stosowanie naturalnych metod, delikatne ćwiczenia, odpowiednie nawilżanie i środki łagodzące, by stopniowo przywrócić elastyczność napletka. Wiele osób obserwuje poprawę już po 2 tygodniach, o ile podejdzie do procesu z cierpliwością i dbałością o szczegóły.
Nie ma tu miejsca na pośpiech czy siłę, to praca z własnym ciałem, a nie przeciwko niemu. Dlatego warto reagować natychmiast, gdy zauważymy pierwsze objawy. Uczucie napięcia skóry, trudność w odciąganiu napletka, pieczenie czy mikropęknięcia. To nie jest błahy problem, który sam minie. Im szybciej zareagujesz, tym większe masz szanse na uniknięcie zabiegu i pełny powrót do zdrowia. Każdy dzień zwłoki działa na niekorzyść. Elastyczność skóry maleje, blizny się utrwalają, a strach tylko narasta. Warto też wiedzieć, że profilaktyka to najlepszy sposób, by nigdy nie doświadczyć tego problemu. Regularna higiena, noszenie przewiewnej bielizny, unikanie substancji drażniących i dbanie o odporność to proste kroki, które chronią nie tylko przed stulejką, ale też przed wieloma innymi dolegliwościami intymnymi. Podsumowując, stulejka nie jest czymś, czego należy się wstydzić, ale jest czymś, czego nie wolno lekceważyć. Im wcześniej zrozumiesz, co ją powoduje, tym szybciej możesz działać i uniknąć poważnych konsekwencji. Twoje ciało daje ci szansę każdego dnia. Wystarczy, że zaczniesz je słuchać. Bo zdrowie intymne to nie luksus ani tabu. To fundament twojego spokoju, pewności siebie i jakości życia. Najważniejsze, co trzeba zrozumieć, to fakt, że ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Również w tak delikatnych miejscach jak napletek. Wbrew temu, co myśli wielu mężczyzn, operacja nie zawsze jest konieczna. W większości przypadków możliwe jest przywrócenie pełnej elastyczności skóry w sposób naturalny, stopniowy i bez bólu. Kluczem jest cierpliwość, systematyczność i zaufanie do procesu. Nie chodzi o gwałtowne działania, lecz o mądre i spokojne wsparcie ciała w jego naturalnych mechanizmach odnowy. Właśnie dlatego warto poznać proste, sprawdzone kroki, które można wykonywać codziennie, aby w ciągu kilku tygodni odzyskać komfort, zdrowie i pewność siebie. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest świadoma higiena. To podstawa każdego procesu leczenia stulejki. Codziennie, najlepiej wieczorem, należy dokładnie, ale bardzo delikatnie umyć okolice intymne letnią wodą i łagodnym środkiem o neutralnym pH. Unikaj mydeł zapachowych, silnych żeli czy środków dezynfekujących. Wysuszają one skórę i pogarszają jej elastyczność. Wystarczy ciepła woda i ruchy dłoni, które pozwalają usunąć naturalne wydzieliny. Po umyciu skórę należy dokładnie, ale delikatnie osuszyć, najlepiej przykładając miękki ręcznik, a nie pocierając. To drobny, codzienny rytuał, który zapobiega infekcjom i wspiera zdrowe ukrwienie. Regularna higiena to nie tylko czystość. To sygnał dla ciała, że dbasz o nie z uwagą, a ono w zamian szybciej się regeneruje. Drugim krokiem są ćwiczenia rozciągające napletek, które stanowią podstawę naturalnej terapii. Nie chodzi tu o siłowe naciąganie, ale o delikatne, kontrolowane ruchy wykonywane codziennie. Najlepszy moment to czas po kąpieli, gdy skóra jest ciepła, miękka i bardziej elastyczna. Wystarczy chwycić napletek palcami i bardzo powoli, bez bólu, odciągnąć go do momentu lekkiego napięcia i w tej pozycji utrzymać przez 30-60 sekund, po czym rozluźnić.
Ćwiczenie można powtórzyć 5-10 razy, 2 razy dziennie. Jeśli pojawia się ból lub pękanie skóry, należy natychmiast przerwać. Regularność jest tu ważniejsza niż intensywność. Codzienne, łagodne ruchy przynoszą lepsze efekty niż krótkie, agresywne próby. W ciągu kilku tygodni skóra zaczyna reagować. Poprawia się jej elastyczność, zwiększa się przepływ krwi, a napletek z każdym dniem przesuwa się swobodniej. Trzecim krokiem jest nawilżanie i regeneracja skóry. Po ćwiczeniach warto nałożyć cienką warstwę naturalnej maści lub kremu, który wspomaga odbudowę i elastyczność. Doskonale sprawdzają się preparaty zawierające aloes, nagietek, pantenol, olej kokosowy lub witaminę E. Jeśli lekarz zaleci, można czasem stosować kremy ze słabym sterydem, które zmniejszają stan zapalny i rozluźniają tkanki, ale zawsze tylko pod kontrolą specjalisty. Skóra napletka jest cienka, a więc podatna na wchłanianie substancji, dlatego należy zachować ostrożność i nie używać niczego, co nie zostało sprawdzone. Warto też pamiętać, że dobre nawodnienie organizmu, picie odpowiedniej ilości wody każdego dnia, również ma znaczenie, bo skóra elastyczna to skóra dobrze nawilżona od środka. Kolejnym ważnym elementem jest odzież i codzienny komfort. Bielizna powinna być wykonana z naturalnych, przewiewnych materiałów, najlepiej z bawełny. Ciasne, syntetyczne slipy utrzymują ciepło i wilgoć, co sprzyja rozwojowi bakterii i grzybów, a także prowadzi do otarć i mikrourazów. Warto dać skórze czasem oddychać. Na przykład w domu chodzić w luźnych spodenkach lub bez bielizny, co poprawia krążenie i regenerację tkanek. Drobne zmiany w garderobie często mają większy wpływ na zdrowie intymne, niż mogłoby się wydawać. Nie można też zapominać o diecie i odporności, które odgrywają kluczową rolę w procesach gojenia. Skóra potrzebuje składników odżywczych, by się odbudowywać. Dlatego warto włączyć do codziennego jadłospisu produkty bogate w witaminę C, wzmacnia naczynia krwionośne, witaminę E, działa regenerująco, cynk, poprawia elastyczność skóry i kwasy tłuszczowe omega-3, redukują stany zapalne. Należy ograniczyć cukier i przetworzoną żywność, które sprzyjają infekcjom grzybiczym. Zadbaj też o sen. To w nocy ciało naprawia uszkodzenia, produkuje kolagen i regeneruje komórki skóry. Ważnym, choć często pomijanym aspektem jest psychika. Stres, wstyd i napięcie emocjonalne wpływają bezpośrednio na ciało. Podnoszą poziom kortyzolu, który spowalnia regenerację i pogarsza ukrwienie. Dlatego w procesie leczenia stulejki warto znaleźć przestrzeń na relaks. Może to być spokojny spacer, joga, medytacja lub po prostu chwila ciszy przed snem. Nauka pokazuje, że stan psychiczny ma bezpośredni wpływ na zdolność organizmu do leczenia i odporność skóry.
Nie można też zapominać o wsparciu medycznym. Choć wiele metod jest naturalnych, wizyta u urologa powinna być częścią procesu. Lekarz może ocenić, czy problem rzeczywiście kwalifikuje się do terapii zachowawczej, czy wymaga innego podejścia. Często wystarczy jedno spotkanie, by dobrać indywidualny plan działań i upewnić się, że postępujesz właściwie. Nie ma w tym nic wstydliwego. Urolog widzi takie przypadki codziennie. Dla niego to codzienna praca, a dla ciebie klucz do spokoju i zdrowia. Jeśli natomiast stulejka jest wynikiem częstych infekcji, warto zadbać również o partnerkę. Czasami para wymienia się bakteriami lub grzybami nawzajem, co prowadzi do nawrotów mimo stosowania leczenia. Wspólna troska o higienę i otwarta rozmowa to część zdrowia intymnego. Pokazuje zaufanie i dojrzałość, a nie słabość. Wszystkie te działania – higiena, ćwiczenia, nawilżanie, zdrowa dieta, relaks i współpraca z lekarzem – tworzą razem kompleksową, naturalną terapię. Nie da się przyspieszyć procesu, ale można go wspierać każdego dnia. Zwykle już po 2 tygodniach regularnych ćwiczeń i pielęgnacji skóra staje się bardziej elastyczna, a napięcie stopniowo znika. Po miesiącu wielu mężczyzn zauważa, że mogą odciągnąć napletek bez bólu i bez dyskomfortu. Najważniejsze jednak, by pamiętać, że proces leczenia to również proces odzyskiwania zaufania do własnego ciała. Wiele osób, które pokonały stulejkę w naturalny sposób, mówi, że oprócz fizycznej ulgi poczuły też emocjonalne oczyszczenie. Przestały się wstydzić, zaczęły rozumieć swoje ciało i nauczyły się traktować je z większym szacunkiem. Bo stulejka to nie wyrok, to sygnał. A jeśli zareagujesz z troską, cierpliwością i świadomością, twoje ciało zareaguje wdzięcznością. Stulejka to temat, który przez lata był owiany milczeniem. Wielu mężczyzn woli udawać, że problem nie istnieje, niż przyznać, że coś ich niepokoi. Ale w rzeczywistości właśnie szczerość wobec siebie i odwaga, by zadbać o swoje ciało, są oznaką prawdziwej siły. W większości przypadków ta dolegliwość nie wymaga operacji, lecz zrozumienia, cierpliwości i konsekwencji. Ciało ma w sobie ogromny potencjał do regeneracji. Trzeba tylko dać mu szansę. Wystarczy kilka minut dziennie, by rozpocząć proces, który może zmienić komfort życia na zawsze. Warto pamiętać, że zdrowie intymne to nie tylko fizyczny aspekt. To również emocjonalny spokój, poczucie pewności siebie i wewnętrzna harmonia. Kiedy przestajesz się wstydzić, a zaczynasz działać, odzyskujesz nie tylko sprawność, ale też szacunek do samego siebie. Ciało, które traktujesz z troską i cierpliwością, odpłaca się zdrowiem. Stulejka nie jest wstydem, lecz okazją do lepszego poznania własnego organizmu i do świadomego podejścia do zdrowia. Jeśli ten materiał pomógł Ci zrozumieć, że z problemem można poradzić sobie naturalnie i bez lęku, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z kimś, kto może potrzebować tych informacji.
Dzięki temu pomożesz przełamać tabu i dotrzeć do ludzi, którzy wciąż wahają się, by zrobić pierwszy krok. W zdrowie i życie wierzymy, że prawdziwe zdrowie zaczyna się od wiedzy, a wiedza prowadzi do działania. Dbaj o siebie z troską, cierpliwością i zaufaniem, bo twoje ciało potrafi więcej, niż myślisz.